Hej, cześć, widzę. Oes, witam was w niestety ostatnim odcinku Playa z Sonic Advance dwa. I tak, w dzisiejszym odcinku będziemy przechodzili e, dwa poziomy, czyli Egutopię i poziom X X X. Tak, e, tak brzmi finałowy e, poziom, naprawdę. I ten Egutopia jest to bardzo ciekawy poziom finałowy. W sensie to nie jest tak do końca finałowy, ale... Ale jest on dosyć ciekawy, mianowicie dlatego, iż e, tutaj kombinuję dużo z grawitacją jak na Sonic Advance jeden. E, tak poza tym to ogólnie e, jest wszystko fajnie, spoko, do, dopóki nie dojdzie się do pewnego momentu. E, do pewnego momentu, jakim jest o, tutaj. I na tym się wjeżdża i trzeba idealnie, idealnie skoczyć na, e, na tą rurę i wskoczyć tam. Ja przy tym wiele razy ginąłem, e, więc no. E, tutaj też polecam od razu tam przeskoczyć na e, tą stronę, bo wtedy no zwyczajnie w świecie to, to się nie trafi na te kolce. O. Tutaj też są takie przyspieszacze, dosyć ciekawe, e, tak można powiedzieć. E, wiele badników jest, niestety niektórych nie można uniknąć. E, no i tak, ogólnie teraz mogę tak trochę podsumować tą serię Sonic Advance dwa. Ogólnie miło mi się nagrywało i w końcu dokończyłem e, serię. W sumie trochę już przyspieszam podsumowanie, ale tak. E, udało mi się e, ukończyć serię. A jeszcze tak a propos, to najprawdopodobniej pojawią, pojawi się odcinek ekstra, ale tego nie obiecuję, e, w którym pokażę pokaz postaci wszystkich, e, wszystkich co odblokowaliśmy ze Sonic Advance dwa. Ale to, to jak na razie jest tylko planem. Może będzie, może nie. Yy, I tak. Ogólnie ten poziom niekiedy się dosyć duży. Yy, przez to i też tutaj można pomyśleć, że się spada w bezdenną przepaść, więc takie trochę yy, wredne. Mo-, może to być w sensie tak nie do końca wredne, ale coś pomiędzy jest to wredne. Yy, tak, o. Yy, I cóż, może też znajdę haka do tego, żeby odblokować yy, poziom finałowy, ale co do tego, co do tego jeszcze, jeszcze trzeba się zastanowić. O, ja powróciłem nasze tam yy, Zichajstra, które były na poziomie yy, Leaf Forest Zone oraz Ice Paradise. Ciągle mylę z Ice Cap Zone. Yy, I cóż, o, jeszcze są te takie e, badniki i o ile się nie mylę, jeden chyba nawet się pojawił. Coś podobnego pamiętam, że się pojawiło e, na poziomie ten no, e, na jakimś poziomie w Sonic Advance trzy, ale nie jestem pewien. Dobra, dobiegamy do końca. Ja jeszcze jest osiemset punktów, no i git. No i git. I ta.
Tak, mamy Ecoutopia poziom drugi. Yy, I ogólnie no, zaczynamy dosyć szybko. I z o wiele lepszy jest akt drugi yy, niż, niż akt pierwszy, bo nie dłuży się niekiedy. No i są ogólnie też te e, rury różne. I o wiele, o wiele szybciej się przechodzi jednak ten poziom, więc no. Y, I ogólnie co jeszcze bym mógł powiedzieć y, dotyczące Sonic Advance dwa albo też tam poziomów. No się przechodziło mi je mile, naprawdę mile, y, bo Sonic Advance dwa jest, uwaga, moją ulubioną odsłoną z serii Advance. Yy, Gdy, znaczy w sensie Advance jeden był dobry, był dobry, a nawet wręcz bardzo dobry, gdyż to był dosłownie Sonic cztery, tylko zrobione lepiej. A Sonic Advance dwa jest tego dosłownie, dosłownie wszystko jest tutaj o wiele lepsze niż w oryginale. Jest nowa postać wprowadzona, która później będzie postacią, gdy Sonic tak nie jest zwykłą taką po prostu, po, po prostu postacią, która po prostu tak się pojawiła i już więcej nie wróci. Yy, Co jeszcze? No, poziomy fajne, bossy też oryginalne, choć niektóre bossy potrafiły naprawdę mocno e, wkurzyć. E, a Sonic Advance trzy. No Sonic Advance trzy jest... Eh, nie jest... Nie uważam tą grę za bardzo złą, e, ale do ideału, a wręcz nawet do dobrej gry, e, dużo brakuje, znaczy dla mnie nie dobra, więc no po prostu jest świetny, więc no. E, I hej, o, też tutaj wracałem te także osy, czyli chyba jeden z najbardziej powtarzalnych bagników w Sonicu. Po prostu od Sonic jeden się pojawia, pojawiają się podobne, bo, bo jednak się czymś różnią. A tutaj jest osa, tutaj jest coś tam innego. To się zwykle pojawiają się takie latające. Przynajmniej ja to tak zauważyłem, że prawie w większości gier Sonika się takowe pojawiają. Dobra, mamy tam punkty i wystrzeliwuje, wystrzeliwuje nas ten oto działo. Yy, jeszcze trochę i się dobierzmy do końca. Yy, I tak, tutaj może już troszeczkę już zaspoileruję. Yy, ogólnie finał, ogólnie tak kończy się to takim yy, boss rushem. Yy, boss rushem, yy, tak jak trochę tam w Megamanach i innych. Yy, I w przeciwieństwie do Advance'a jeden, yy, nie mamy do przechodzenia tylko yy, bossów z pierwszych gier, a no, dostajemy do, do, do pokonania yy, tych no.
Wszystkich bossów ze wszystkich poziomów, ale póki co skupmy się na bossie Ekutopii. Nie, Ekutopia po... i Ekutopia poziom e, boss to jest e, kolejny jakby wynalazek Eggmana, e, który odmienia grawitację. Na przykład raz jest na dole, raz na górze. E, nie jest on aż tak za trudny e, boss, jak na przedfinał, przedostatni, ale tak swoje potrafi nawkurzać. E, ta. I ogólnie, jeżeli tak powiem tak szczerze, e, to najlepiej przechodzić Sonic Advance jeden, znaczy Sonic Advance dwa, e, tym no, Cream. E, dlaczego? E, bo ogólnie no ona rzuca takim e, cheese'em, czy jak mi, czy jak mi tam było, i on po prostu, po prostu od razu tak nie trzeba w ogóle nic robić, więc e, o tyle mamy takie fajne ułatwienie. I ta boss destroyed. I ta. No i dobrze. I ta, teraz będzie ten no, boss rush. E, ja oczywiście to przyspieszę, więc widzimy się na finałowym bossie. Sonic Advance dwa.
I tak, to był boss rush i czas na bossa finałowego, znaczy jeżeli mamy szmaragdów. I jest to, jak żeby inaczej, Miles. I tak, taktyką tego bossa jest to, że wyrzuca nam te rakiety. I niby jest to proste, ale jak widać, yy, pojawiają się takie platformy. I na, jeżeli tam wejdziemy na tej, na, i wejdziemy na górę, to jak widać są kolce, więc i tutaj niestety, i tutaj o ile tak fajną jest rzeczą to, że nie musimy po prostu znowu robić tego boss rusha, tylko wystarczy, że hej, po prostu yy, jak zginiemy, to po prostu wracamy, odnawiamy się obok. I to jest nawet dosyć ciekawe. Yy, tak, ogólnie jeżeli zniszczymy już te tam dłonie rakietowe, to ogólnie e, przejdzie nam do niszczenia głowy, to zaraz wam pokażę. I tak, e, udało nam się e, tam przejść, ogólnie te tam mam dłonie. I tak, tutaj się teraz pojawiają dosyć długie problemy, gdyż jak widać po prostu nas wyrzuca. I o tyle jest taki problem, że możemy po prostu trafić na kolce, no i właśnie ja tutaj nie miałem pierścieni, albo nie, lepiej nie, po prostu nie e, robić spin dasha. A mianowicie dlaczego spin dasha? E, bo wtedy możecie po prostu wypaść poza mapę. Ja tak robiłem, na szczęście to uciąłem w, w montażu. E, no, no boss nie jest szczerze tak trudny, w przeciwieństwie do takich Death Egg Robo, Death Egg Robo albo pierwszego bossa Sonica jeden, znaczy pierwszy boss Sonica jeden to był dosyć łatwy. I to w ogóle to też w, ogólnie to też w ogóle sam w ogóle zauważyłem, że zwykle finałowe bossy to są jakieś mechy czy coś. Bo zwykle, bo w yy, na przykład w Sonicu dwa jest mech, w Sonicu trzy jest mech i tego typu. No i właśnie pokonaliśmy yy, bossa. I hej, Sonic got through final.
I tak. Defekt został zniszczony. My możemy spokojnie spaść. I tam mamy jakże piękne y, światło. No. I ogólnie congratulations, congratulations. E, tak, niestety nie mamy dobrego zakończenia, bo nie mamy wszystkich szmaragdów, więc thank you for playing. I tam. I to był cały Sonic Advance dwa. Mm, Gra jest, no jak mówiłem, najlepszą ze serii Advance, przynajmniej ja tak uważam. E, Jest wiele rzeczy, za których uwielbiam Sonic Advance dwa. I cóż, następny let's play. A raczej coś typowego. Albo coś mogę też was zaskoczyć, czy coś. I cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, więc cóż, ja lecę do następnego i elo, cześć i siemanko.